Pierwsza karta jest z Rumunii, druga z Szwajcarii. O, Defensive Rock z Francji. Key Player z Australii. Następna z Węgier. I chyba Islandia, czy coś tam innego. Następna. Pierwsza z Ukrainy, druga z Turcji i następna z Francji, Z Belgii, z Niemiec i z Italii. No, tutaj podsumowując, trafił nam się Defensive Rock, Varane i jeszcze z Francji Lacazette, One to Watch i goalstopper Courtois. To tyle do następnego odcinka z nowej serii z Shakesa. Nara!